Siemanko, to strony Janusz Jasielski i dzisiaj jesteśmy nad morzem w Niechorzu. Gokart to jest taki jakby prawdziwy samochód, gdyby miał prawo jazdy. To jest właśnie rondo, a teraz robimy dwa okrążenia i pojawimy się w Ustce. Ostatnie okrążenie! A teraz jest kontynuacja. Teraz jedziemy my po prawej stronie, bo to jest właśnie Polska. O! I teraz właśnie jedziemy, zaczynamy do ronda i będziemy zawracać. A teraz jedzie pociąg do szkoły do Hogwartu, jak w Harry Potterze. Mam okulary jak Harry, jestem przy tym samochodzie jak Harry. Za chwilę dotrzemy do Hogwartu, a teraz właśnie czekamy. Będzie super, jest ładna pogoda, bezchmurna, jest niebieskie niebo, jest fajnie, jest tak chłodno. Teraz będziemy zmierzać do Hogwartu. A, te, a teraz kontynuacja będzie już przy rondzie. A teraz jesteśmy już przy rondzie i już będziemy zawracać. Bardzo szkoda, że nie ma takich latających gokartów, jakbym dotarł do szkoły magii czarodziejstwa, tak jak widzieliśmy Ciufę do Hogwartu, jak, jak jechała. A teraz będziemy zawracać i siemka!